W tym pudle mam coś, na co czekałem 3 tygodnie. Ja już wam pokazuję. To są pierwsze metki, one będą do białych ubrań. Chciałem, żeby to nie tylko było metką, ale też przekazem do każdego, kto nosi te ciuchy. Patrzycie na to, chcę, żebyście się uśmiechali. Mam jeszcze tutaj wersję czarną z cytatem Everyone deserves to express themselves. Kolejne metki to są takie, które będziecie pewnie odpinać. Ich jest, one żyją, nic się nie stało. Wygląda o tak, na pierwszej stronie jest tylko moje logo, a z drugiej strony jest rozmiar, strona internetowa i to, że zostało to wyprodukowane w Polsce. Kolejny produkt nie jest już stricte do ubrań, a do paczek, w których będą znajdować się ubrania i jest to wstążka. Jak ona wygląda. Chcę, żeby każdy poczuł się tak, jakby dostał paczkę prosto dla influencera. Ja nie chcę nikogo dzielić i każdy z was, kto otrzyma tą paczkę, chcę, żeby poczuł się jak influencer, który dostaje paczkę PR. Ja po prostu myślę, że ona się sama w sobie broni. To znaczy, ja nie wiem, czy ja tutaj <laughs> jestem obiektywny za bardzo. Ostatni już rodzaj metek to są te od prania, które będą wszywane gdzieś tutaj po boku. Jest na nich wszystko. Czytajcie metki, proszę, bo naprawdę jest bardzo dużo fajnych informacji. Co sądzicie o tych metkach?